Witajcie w przestrzeni Arbitrum, moje kochane wagi, Słońce, Ascendent, Księżyc. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie dla Was na miesiąc październik 2024. Moje drogie wagi, ktoś z Was czuje się spełniony i w ten miesiąc wchodzi z taką energią spełnienia, zadowolenia, radości. Jest to wrażliwa waga. Ona jest bardzo spełniona, czuje kobieta zadowolona. Ale są też wagi, które są niespełnione. I te wagi ostrzegam bardzo przed uczuciem zawiści, zazdrości, bo może być tak, że jesteście niespełnieni z powodu jakiejś trzeciej osoby i bardzo, bardzo silnie słyszę tutaj, że jest to praca. Dostajecie jakąś wiadomość, możecie być zupełnie zdezorientowani na początku, ale wyjdzie Wam to na dobre, słuchajcie. Jest uczucie przygnębienia, jest uczucie myślenia, jest uczucie analizowania, zastanawiania się. Ale moje kochane wagi, ta wiadomość może być również spowodowana tym, że w Waszym życiu jest mężczyzna, który dostaje smutną wiadomość. Może być to wiadomość związana z policją, pismem, pismem sądowym, z pracy. Coś się może wydarzyć w pracy u partnerów wag. Przyjdzie pismo, przyjdzie smutna wiadomość, tutaj związana z pracą oraz osobą wojskową. Strażnik, strażak, być może policjant, być może mandat, więc uważajcie i ostrzeżcie, drogie wagi, swoich partnerów. Zobaczymy, co karty mistrzów duchowych chcą przekazać na październik 2024 dla Was. Mamy teraz nów księżyca w Waszym znaku i macie strumień powodzenia, więc dla wag 2 października 2024. Co się wydarzyło 2 września, moi drodzy? To był nów księżyca w Pannie. Teraz jest nów księżyca, wtedy był 3, 2, 3, 4. Teraz mamy 2 października strumień powodzenia, strumień obfitości i Wy postrzegacie sytuację prawidłowo. Wy powinniście pozwolić czemuś odejść. Część etapu Waszego życia powinna zostać zamknięta. Powinniście być może wejść w nową branżę, powinniście otworzyć być może swój kanał, być może swoje jakieś media socjalne w swojej firmie, w swoim fachu, albo po prostu pozwolić odejść jakiejś części właśnie zawodowej, żeby otworzyły się nowe drzwi zawodowe. I tutaj piszcie, słuchajcie, niektórzy z Was mają takie historie życia, że to by można było książkę napisać. Wybierzcie energię pokoju. Właśnie będą przychodzili ludzie z dramatami, melodramatami. Będą to ludzie nieżyczliwi i Wy wyjątkowo silnie, słuchajcie, manifestujcie tylko to, czego pragniecie. Wy macie prawo przyciągania, moje miłe wagi. Brawo, gratulacje. Powiem Wam tylko tyle. Talizmany na wampiry energetyczne wagi będą wyjątkowo potrzebowały w miesiącu październiku 2024. Na przypięcie pięknych energii. I mamy tutaj skrzypce. To jest talizman dla mojej ukochanej wagi, mojej Madzi, mojej bratniej, mojej wspaniałej bratniej duszy, moi kochani.
Zgubiony kompas. Dla wag. Zgubiony kompas. Ktoś zgubił pewną cząstkę siebie. Ktoś zgubił swoją drogę, ktoś nie jest z wag na drodze przeznaczenia. Słuchajcie, Saturn nas uderzy. My myślimy sobie tak, że co pomyślą o nas, że my wyjdziemy do ludzi, że my pokażemy się na YouTube, że my pokażemy się na mediach socjalnych ze swoimi darami, talentami, pasjami, że nas oplotkują, obgadają. Waga nie lubi konfliktów. Waga często chowa się w związkach. Wagi nie lubią być same. Napiszcie, czy Wam się to zgadza. Napiszcie, moje drogie wagi, skąd mnie słuchacie. Jestem ogromnie ciekawa. Wysyłam Wam ogrom pozytywnej energii z miasta Łodzi. Więc ktoś zgubił kompas. 57. Czy Tobie to coś podpowiada? Ten numer. Zobaczymy, co karty Tarota chcą przekazać dla zodiakalnych wag. Słońce, ascendent, księżyc na miesiąc październik 2024. Mężczyzna oryginalny, inny, inna uroda. Uroda nie z tego kraju. I to jest mężczyzna, lider dla wagi. Baran, lew, strzelec. Mamy tutaj ognistą energię. Jeżeli nie ten znak zodiaku, to ognisty mężczyzna, namiętny mężczyzna nadciąga do wagi, a niektórym wagom ten ognisty mężczyzna po prostu łamie serce. Coś tu jest nie tak. Tutaj miała być wielka miłość w miesiącu, być może już wrześniu, a tutaj pojawia się złamane serce, wbite trzy szpady w serce. Ale wiecie co? Tutaj widzę kilku mężczyzn dla Was. I co Wy powiecie, kochane wagi? Dla jednej kobiety mamy mężczyznę, tego, o którym powiedziałam, przedsiębiorca, lider, taki mężczyzna z kilkoma biznesami, mężczyzna, który wszystko potrafi załatwić i taki mężczyzna może złamać serce. Inny, oryginalny mężczyzna, mężczyzna przywódca. Ale nadjeżdża też romantyk, rak ryby, skorpion, rak ryby, skorpion. Tutaj mamy romantyczna dusza, taka dusza uduchowiona, taki mężczyzna ze świata spirytualistycznego. Ja widzę dla niektórych starszy mężczyzna, mężczyzna z tatuażami. Taki mężczyzna coś Wam proponuje. Coś proponuje wagom, być może proponuje Wam jakieś świętowanie. Wybieracie się na jakąś uroczystość do starszego mężczyzny. Być może jakaś 40, 50, jakaś okrągła rocznica, jubileusz. Wagi będą miały okazję do świętowania, ale wagi są takie zapracowane, że wagi nie mają w co rąk włożyć w miesiącu październiku. A tu przychodzi ten mężczyzna, wyciąga rękę i mówi: zapraszam na event, zapraszam na uroczystość, zapraszam Ciebie na pewną okazję. Kogo z Was to dotyczy? Dajcie znać. I magia. Wagi potrzebują czytania prywatnego. Będzie specjalne czytanie, krótkie, ale urodzinowe, roczne dla wag. Więc obserwujcie, zasubskrybujcie kanał Arbitrum. Magia w Waszym życiu. Wy możecie wszystko. Talizmanem możecie przypiąć sobie Przepiękne energie do swojego życia. Jest to też przepiękna ozdoba. Możecie odciąć się od tych energii, które Was nie służą. I cedrzyniec dla wag. Przygotowałam kadzidło, cedrzyniec na obfitość, na energię, na podniesienie wibracji. Moje kochane wagi, to jest dla Was, bo będzie rywalizacja, współrywalizacja, będą jakieś być może rozmowa kwalifikacyjna dla niektórych, dla niektórych podwyżka, awans, ale Ty się musisz o coś postarać. W pracy się musi waga wykazać w miesiącu październiku 2024, ale ma zasiewać już nowe pomysły, pomysły na własny biznes, pomysły na siebie, pomysły na to, jak być oryginalnym, pomysł na to, jak zasiać dobre nasiona, jak zasiać dobre intencje, żeby to wszystko wykiełkowało, żebyście te plony zbierali w miesiącu październiku. 2 października, piękna energia na manifestację. Wy musicie wyjść z ukrycia. Wy musicie wyjść z ukrycia. Karta ostrzeżenie, spojrzenie oczyma innych. Więc moi drodzy, nie patrzcie oczami innych. Nie bójcie się, że ktoś powie, dlaczego ty, nie wiem, biegasz, dlaczego ty biegasz, nie wiem, w internecie w jakimś stroju. Dlatego, że jest to moje powołanie i misja mojej duszy i tyle, takim odpowiedzcie. Dla wag oczyszczanie. Oczyszczanie, oczyszczanie i oczyszczanie. Albo już się oczyściliście, albo silnie potrzebujecie oczyszczania. Dajcie znać, ja Wam mogę pomóc w tym temacie. Nie ja osobiście, natomiast znam osobę, która pomoże. I waga dba o swoją energię, bo waga jest oczyszczona. Popatrzcie, jakie piękne karty. Oczyszczanie. Po tym oczyszczaniu ja czuję, że niektóre wagi wyjdą z ukrycia, bo już puszczą im blokady, blokady energetyczne, więc tego Wam życzę, moje wagi. I dbajcie o swoją energię i wyrażajcie swoją ekspresję artystyczną. Brawo! Paweł Łenecki, imię Paweł, być może jakiś Paweł coś Wam zaproponuje. I ta siła manifestacji, ja słyszę. Ogromnie ważna dla wag. Łyczek wody, moi drodzy. Miesiąc październik. Bardzo ważny czas dla wag. I wiecie, powinniście też trzymać dystans, jeżeli ktoś przychodzi z dramatami, melodramatami. A jeszcze jedna karta. Tak mi ciągną te karty u Was. Płodność, jeżeli pozwolisz czemuś odejść. Słuchajcie, jeżeli Wy pewne etapy zamkniecie w październiku i otworzycie nowe drzwi, macie płodność, macie niesamowitą obfitość. Tu będą pieniądze, tu będzie rozpoznanie, tu będzie uznanie i bądźcie skoncentrowani i przygotowani. Cóż więcej? Uczucia, emocje, miłość dla wag na październik 2024. Co w miłości? Jakie energie do Was nadchodzą?
Synchroniczność, wszystko się dzieje po coś. Wy spotykacie ludzi, słuchajcie, nie przez pomyłkę. Wy spotykacie ludzi, którzy są w waszym otoczeniu, w waszej pracy, obok was, słuchacie ich, trafiacie tutaj na przykład na profil Arbitrum. Zobaczcie, macie przyjaźń. Macie przyjaźń, umów się na dzień zabawy z jednym lub kilkoma przyjaciółmi. Macie pomocną osobę, dwukrotnie przyjaźń, słuchajcie. I wy tą osobę, tego przyjaciela, tą bratnią duszę spotykacie w odpowiednim czasie, w odpowiednim momencie, żeby wam pomogła. Wiecie, co ma wam pomóc ta osoba zrobić? Nowy świt, fale powodzenia. Najgorsze już za tobą, a pozytywne nowe doświadczenia na horyzoncie. Naga prawda. Wy się pokażecie, ktoś wam pomoże wyjść, ktoś was zmotywuje, ktoś was popchnie do przodu, moi kochani. I zobaczcie, praca na własny biznes, no chyba więcej być nie może i podtrzymujcie swój optymizm. Odpowiedzi na wasze modlitwy i pytania przychodzą poprzez synchroniczne zdarzenia oraz osoby. Zwracajcie na nie uwagę, aby zwiększyć przepływ obfitości. Ktoś chce ci pomóc. Pomyśl, kto to może być i zainicjuj kontakt. Coś wspaniałego, coś niesamowitego. Zobaczymy, co te karty. Uważajcie. Uważajcie, kochane wagi, żeby nikt nie zgasił waszego blasku. Nic nie dzieje się przez przypadek. Wszystko traktujmy jako znaki. Uważajcie, żeby nikt nie zgasił waszego blasku. I macie piękne oswobodzenie. Wy się wyswobadzacie. Wy pozwalacie czemuś odejść, wy coś odpuszczacie, wy coś zamykacie i wy zaczynacie nowe. W październiku to jest tak piękny czas dla wag, wiecie, to jest coś niesamowitego. Magia ziemi, jedynka, nowe początki. No już lepiej być nie może. Już lepiej być nie może, naprawdę. Podziękujcie aniołom, podziękujcie waszym przewodnikom. Zapraszam tym bardziej na czytania prywatne. Wejrzyjcie w głąb siebie. Być może te pomysły, które do was nadchodzą właśnie na ten też własny biznes, narodziły się dookoła sierpnia. W sierpniu intensywnie myśleliście, być może już planowaliście. Archaniołowie i przodkowie, dla was ostrzeżenie, październik 2024. Wilczyca, uwolnij swoją dzikość. Kobieta dzika, kobieta tutaj jest taka tańcząca z wilkami, lubiąca właśnie takie ogniste energie, kobieta ognia, kobieta, która nocą przychodzi, kobieta z uzależnieniami, kobieta z męską energią, bardzo silna męska energia. Kobieta, która jest uwolniona, wyzwolona, ma uwolnioną swoją dzikość. Wagi wyjątkowo muszą uważać w październiku na taką kobietę. I słuchajcie, złamana strzała, wy się otaczajcie energią ochrony i wy będziecie potrzebować tego w życiu prywatnym i w pracy ochrony. Ochrona energetyczna, talizmany. Ja nie bez powodu wiem, że dla mojej wagi muszę wziąć ten talizman właśnie w dniu jutrzejszym, bo zobaczcie, mamy tutaj znowu Poruszajcie się z ostrożnością. Znowu ręce podniesione. Tarcza musi być i góry nie ustępujcie. Ale macie pomocną kobietę, rybkę. Piękna rybka. Rybka połączona z emocjami Wam pomoże wyjść z tego wszystkiego, więc tym bardziej zapraszam do siebie, bo to silnie widzę siebie dla wag. Powinniście spojrzeć z kart, tych kart z wyższej perspektywy i zobaczcie wyrocznia. Wyrocznia, czytanie i czytanie przyniesie Wam ogrom informacji. Jeżeli przyjedziecie do mnie, przyjdziecie na czytanie prywatne, ale wiecie co? Czekajcie na ważne informacje. Waga dostanie bardzo ważne informacje, które zmienią całkowicie Waszą być może życiową perspektywę. Coś niesamowitego, jak te karty dzisiaj dla Was mówią. I zobaczcie, biała wiedźma, bądź światłem. Czy są jakieś wiedźmy wagi, takie właśnie pozytywne czarownice jak ja? Dajcie znać. Ja wiem, że słuchajcie, musicie zaufać swoim instynktom. Szaman. Te karty dziś niesamowicie z Wami rezonują. Te karty pomogą Wam uporać się z emocjami. Jakimi? Z emocjami frustracji. Te wagi, które są sfrustrowane, to jest dla Was. Kochani, to jest dla Was. Zobaczycie, jak miesiąc październik będzie mógł zmienić Wasze życie. Wyczuliście się bezsilni, ale możecie poczuć się wolni. Wykorzystajcie tą energię, chrońcie się bardzo silnie. Talizmany, słuchajcie, tak niedużo, a tak wiele może zmienić. Palcie, oczyszczajcie się, palcie kadzidła i kochani, wszystkiego dobrego, wspaniałego miesiąca października 2024 dla Was. Silna energia, bardzo ważny miesiąc, wykorzystajcie ten potencjał. Zasubskrybujcie Arbitrum, zapraszam do Wrocławia na targi ezoteryczne. Możecie się ze mną spotkać, mogę Wam poczytać z kart, możecie wyciągnąć sobie kartę, możecie przeczytać dla siebie różne przesłania, możecie spojrzeć w piękne książki, możecie zrobić sobie zdjęcia zaklęć. Dajcie znać, kto będzie 28-29 września, Aula Not, Piłsudskiego 74, Wrocław. Buziaki! Kochani, uściski i do zobaczenia.